Dziękuję za obserwację. Cześć, Czarulka. E, witam. Co tam u Was, widzowie, słychać? Co to za posty na Instagramie? Ogólnie post z Grzesiem odnośnie tej bluz zrobiliśmy dzisiaj sesję. A jeżeli chodzi o moją storkę, to facet, z którym się spotykałam, jest bardzo kłamliwy i to babiarz. Dziewczyny, uważajcie na niego. Straszny babiarz i straszny kłamca, który kłamie prosto w oczy. Nie jest to dobra osoba. Dziękuję pięknie. Naprawdę prosto w oczy potrafi kłamać. I ze wszystkimi kłamstwami dowiadywałam się sama. To nie jest jedno kłamstwo, które on powiedział. Tak kłamliwy i tak...
Zdrajca.
Dziękuję pięknie. Totalny zdrajca. Kto? Nie, nieważne, widzowie, nieważne. Ja, jak ktoś go pozna, to się sam przekona z czasem. Nie dziwne, że był sam tyle czasu i nie był w żadnym, w żadnej relacji, bo naprawdę nie nadaje się do tej relacji. Nie, nie, nie Rafał, nie Grzesiu. <laughs> Grzesiu nie był w związku z Karolinką. Dziękuję, Dorotka, za serduszko.
Grzegorz też jest kłamliwy.
Nie, nie Mati.
Łachudra.
Dobrze, że uciekł? Nie, ja uciekłam. Ja uciekłam, widzowie. Ja uciekłam. Nie ma... Właśnie akurat on nie miał od czego uciekać. Bo nie zrobiłam... Bo nie zrobiłam nic nie tak. Nie, nie o Adiego, widzowie. Adi jest super. Tak, mówię o tym, który mógł być zazdrosny o Polaka. To jest totalna kłamliwa menda normalnie. Taka menda, że szok. Dzie- dziękuję pięknie. Czy Karolinka jest niewinna? W tej sytuacji niewinna. Karolinka nic nie zawiniła. To mąż. Dziękuję pięknie, widzowie, więc z, nik- z nikim się nie spotykam. Aktualny jest teraz casting na męża, więc możecie pisać. Czy będzie Adi? No spotkam się z Adim. Ale wiecie, trochę mi tak głupio, bo ostatnio Adiemu napisałam, że, że chcę z tym facetem spróbować tak na serio i że to może będzie mój mąż i napisałam, że liczby i wszystko to dla mnie takie nieważne gdzieś tam. Eee, nawet...
Po co tak pisałaś, Paulka? Głupia jesteś czy co?
No właśnie głupia jestem, bo, bo się zakochałam. I teraz głupio mi do Adiego się odezwać. Nie przejmować się? Przejmuję się, widzowie. No jak mogłam się dać też tak oszukiwać? Z takim normalnie chłopakiem, za takim się oglądałam. Jak mogłam? Od razu powinna wiedzieć, że to babiarz. Czy jesteśmy kochliwe? Czy ja taka kochliwa jestem? No nie wiem. Zawalczę o Adiego. No jak mam teraz o niego walczyć? Widzowie, jak ja mu napisałam.
Że nie możemy robić kontentu, bo, bo, się, bo mój chłopak może być zazdrosny, a, a ja, ja chcę naprawdę dla niego jak najlepiej i, i chcę się starać, że mam nadzieję, że nam wyjdzie i że będziemy małżeństwem. Jak mogę do niego napisać teraz? I sama napisać, że, że mi nie wyszło? Możemy robić content? Możemy robić live razem? Walcz o Adiego.
Zgubiłaś się.
Oj, Tomuś, dziękuję. Tomuś, dziękuję pięknie.
Weź, weź na chwilę wyłącz. Na chwilę wyłącz.
Zobaczcie Tomusia. Czy Benek? Nie, widzę, Benek ma żonę. Tylko yy, Adi się będzie cieszył, bardzo cię lubi. Zadzwoń go przepraszam, ale nie, to nie było tak, widzowie, to nie było w złym tonie, że ja Adiego obraziłam. Nie mam za co przepraszać. Ja Adiemu po prostu napisałam, co czuję. Napisałam, że się z kimś spotykam i że po prostu jeżeli chodzi o te, ten content i nasze live razem, yy, wyglądają, one wyglądają tak, że po prostu ja z Adi mam super vibe. Naprawdę mam z nim super vibe i zawsze wyglądało to tak, że, że ludzie chcieli, żebyśmy byli razem, bo mieliśmy ten super vibe i to tak naprawdę było. Ja napisałam po prostu Adiemu, że, że chodzi, że bardziej wolałabym zastopować z tym wszystkim, dlatego że mam kogoś, komu to się może nie spodobać. A ten ktoś to jest kłamliwa menda i szuja. I wcale nie jest wart niczego. Niczego, co dla niego zrobiłam. No, dziękuję, Alina. Adi zrozumie. A, i co, tak mi to jest głupio normalnie. A z chęcią mi się komuś wypłakała. A mi tego głupio. Nie płacz, nie warto. Nie płacz, nie, nie będę dzisiaj płakać w ogóle. Nie, naprawdę nie warto, powiem wam tak szczerze. Jeżeli chodzi o tą mędę tego faceta, nie, nie warto w ogóle wcale. Nie warto. On nie jest wart świeczki, naprawdę. To jest...
Paulinka plus Polak równa się serce.
O.
dziesięć złotych. Paulina, teraz słuchaj, napisz do Adiego, że go przepraszasz albo coś. Dzisiaj cały czas o was myślałam, bardzo do siebie pasujecie, walcz o niego Paula, zapraszał cię wczoraj na poniedziałek na live, sam cię zaprosił Paula, walcz.
Um. Może do niego, może do niego wpadnę. W poniedziałek. To, nie wiem, nie wiem, czy, czy Adi zniesie te, te moje rozchwianie takie. Dopiero co mu napisałam jedno, bo miałam nadzieję, że mi się ułoży.
Nie, to nie Mati, to nie o Mati widzowie mówię. Głodny jesteś? Szkoda mi faceta mojej córeczki. Nie słuchajcie, moja córeczka ma się dobrze. To czemu mam jej szkoda? Nie walcz nigdy o faceta. No właśnie nie, nie będę walczyć o faceta, bo, bo to jest bez sensu. Powiem wam tak szczerze. Starałam się o coś, mimo, powiem wam tak, moja relacja ostatnio wyglądała tak. Weszłam w relację, mimo że dowiedziałam się, że ten chłop romansował sobie z inną laską, romansował. Kiedy ze mną romansował, romansował też z inną, ja się o tym dowiedziałam. Potem mnie przepraszał, mówił, że będzie wszystko dobrze, po czym polajkował zdjęcie mojej koleżanki, które było roznegliżowane, a moich zdjęć nie lajkował. Normalnie pajac. Dlatego się jeszcze dowiedziałam, że całował się z inną laską, kiedy mówił, nie masz czym się martwić, wszystko jest w porządku. Pisał ze mną cały wieczór, rozumiecie? Cały wieczór ze mną pisał, mówił, że wszystko jest w porządku, że nie mam czym się martwić, a dzisiaj się dowiedziałam, że się całował z tą dupą, o którą się martwiłam. Rozumiecie? Jak on mógł, on ze mną pisał, on się z nią pocałował, a potem mi napisał, że wszystko jest w porządku. Jak można tak kłamać? To jest obrzydliwe.
Olej go. Paulka, olej go, olej go, Paulka, bo normalnie śmierdzi jak każdy facet.
No odleję go.
Ja nie chcę tutaj obrażać wszystkich facetów, ale powiem wam tak szczerze, wyjątkowo. Każdy facet jest śmierdzielem.
Nie, a ty nie jest. A ty nie jest Karolinka. Są też porządni faceci, po prostu Karolinka, nie wszyscy są tacy.
Nienawidzę ich. Ja Paulka przechodzę Paulka.
Co powiem na wczorajsze zachowanie Matiego, ale nie wiem, co Mati wczoraj zrobił. Tak szczerze nie oglądałam shotów. A co Mati wczoraj zrobił? Uświadomcie mnie. Nie, że mi ktoś uświadomi, co Mati zrobił. Nie widziałam. Ja, ja, widzę, ja, ja ostatnio mniej wchodzę na TikToka i mam duszę spokojniejszą. <laughs> Jak nie, nie słucham o tym, co o mnie mówią. Czekajcie. Napisz do Adiego. Paulika, napisz teraz do Adiego. Zrób mu niespodziankę i pojedź do niego. Czy, się on, czy on się nie odzywa? Nie, ja widzowie odkryłam kłamstwo. Się wkurzyłam i, i zostawiłam typa.
Grzechu to jest śmierdziel, też chciałam powiedzieć.
A co mam y, z typem być, co mnie okłamuje wiecznie i jest babiarzem i łasi się na wszystko, co się rusza?
Dobra, nic nie mówię, już idę stąd.
Po co mi taki typ, który wypisuje i, i lajkuje relacje moich koleżanek? Po co mi taki typ? Do niczego mi jest niepotrzebny taki typ.
Niech naprawdę powiem wam tak szczerze, ja współczuję jego przyszłej dziewczynie, współczuję. To nie jest dobry chłopak. Oj, dziękuję pięknie za różyczkę, dziękuję za różyczkę. Znajdziesz lepszego. Oczywiście, Boże, lepszego to na ulicy znajdę. Widzowie, mniej kłamliwego. To jest najgorsza, powiem wam tak szczerze, że na początku z, za każdym kłamstwem jeszcze się łudziłam. Bo to wasza z Adiego, do Adiego dawaj. Nie, nie chodzi o Adiego, widzowie. Adi jest super. Czy innego nie znajdę swoją reputacją? Bo Jezus, tysiące czekają w D M-ach, żeby się ze mną spotkać. Znajdę, <laughs> znajdę innego i to szybciej niż myślicie. Znaczy nie mam problemu, raczej po prostu nie chcę się teraz angażować emocjonalnie. Tomuś, dziękuję, dziękuję pięknie. Muszę trochę odczekać na trenera mojego i Karolinki. No ale ten trening z Adim to mogłoby być dobre. Dasz radę, no. Ale powiem wam tak szczerze, jak mogłam dać się tak oszukiwać? Jak? Z... Jeszcze się starałam, jeździłam. Nic nie wart, nic. No kochałam, kochałam. I się starałam. Adi tego typa zwyzywa jeszcze, ale mi wstyd trochę przed Adi, naprawdę, bo napisałam mu wczoraj wiadomość, że, że chcę próbować po prostu z chłopakiem jakimś tam X i, i że chcę, chcę się postarać, nie chcę wzbudzać zazdrości. I mimo tam wszystko mówiłam, że, że, że z Adi mi się super rozmawia, to jest wiadome, bo to widać. To, że po prostu, że, że nie, nie ten, nie chcę, bo...
Że się wjeżdżasz na miesiąc, weź kurwa się opamiętaj.
Cześć Paulinka, cześć.
Nie chcę ci nic zrobić, Leszka, Boże.
Anetka, dziękuję. Ten facet był strasznie kłamliwy, widzowie. I to wcale nie jest tak, że ja na początku myślałam, że on właśnie taki jest. Znaczy, na początku myślałam, że jest babiarz.
Przyjeżdżaj.
A potem myślałam, że jest zupełnie inaczej, ale yy, się oszukiwałam.
Przyjedziesz czy nie?
Bo się zakochałam.
Nie, kurwa, nie chcę, weź się, kurwa, opamiętaj. No przecież ci powiedziałam, to było po złości, bo spałeś z Patrycją.